Witam, dzisiaj zapraszam na pyszny sernik na zimno. To jest moja propozycja i odpowiedź jednocześnie dla tych, którzy chcą coś przygotować na zbliżające się święto mamy. Najważniejsze składniki do sernika na zimno. U mnie będzie to sześćdziesiąt deko serka homogenizowanego, pół litra śmietany kremówki, około pół kilograma truskawek, u mnie jest chyba ich troszkę mniej. Cukier opcjonalnie, to zależy jak słodkie są te serki homogenizowane. Myślę, że trzeba będzie tam dodać kilka łyżeczek, to po prostu trzeba spróbować, żeby nie był sernik za słodki, ani też niedosłodzony. No i oczywiście podstawowe jakieś tam herbatniczki, u mnie będą to fingersy, biszkopty, bardzo będzie to się ze sobą delikatnie łączyć. Z łyżka kakao, około dziesięć gram żelatyny, czyli tak pięć łyżeczek z brzuszkiem. Sernik na zimno, więc musimy tą masę zestalić, żeby dobrze się po prostu kroiła. Do żelatyny wleję dwie trzy łyżki zimnej wody. Chodzi o to, żeby spęczniała. Zaraz do niej dodam odrobinę śmietany. I wstawię do rondelka z gorącą wodą. Kiedy żelatyna się rozkleja, układam biszkopty. Biszkopty jeszcze nasączę delikatnie. Plasterek cytryny, pół filiżanki wody przegotowanej, odrobina cukru, chociaż niekoniecznie, biszkopty są dosyć słodkie. Do kremówki dodam cztery łyżeczki, może pięć cukru. Do masy teraz wrzucę całość serka homogenizowanego. Miksuję kilka sekund i zaraz połączę z żelatyną. Żelatyna cały czas w rondelku powinna być nawet taka lekko gorąca. Chodzi o to, żeby dobrze nam się połączyła równiutko z całą masą. Dodam teraz do tego kilka łyżeczek tej kremówki. Energicznie wymieszam, wrzucę z powrotem do misy i krótko zmiksuję całość, przeleję do tortownicy.
A jeszcze jedna taka uwaga, naszykowałam sobie troszeczkę kakao do posypania zaraz po nasączeniu biszkoptów tej warstwy na dole, zanim wlałam całą masę serową. Więc te biszkopty, tak jak w ostatnim cieście, posypuję kakao, dzięki temu ta warstwa serowa się tak ładnie później odznacza. No niestety zapomniałam i, i nic już tutaj nie poradzę. Musiałabym zdemolować cały mój sernik. Sernik wstawię do lodówki na około godzinę, żeby dobrze stężał, no i wyziębił się, a w międzyczasie przygotowuję galaretkę. Zużyłam dwie galaretki na około osiemset mililitrów wody. I taką tężejącą pokryję całość. Ciasto bez galaretki również będzie świetne, także no nie jest to konieczne, ale mnie zostało troszkę miejsca w tortownicy, dlatego pokryję całość taką tężejącą galaretką. Ciasto dla mamy przygotujecie bez problemów, bardzo łatwe, smak fantastyczny, widać jaką ma piękną fakturę. Wkrótce kolejne filmy, na które serdecznie zapraszam.